Gmina Stare Babice jest całkowicie pozytywnie zakręcona na punkcie innowacji i praktycznych rozwiązań cyfrowych. Mieszkańcy miejscowości Babice Nowe, Blizne Jasińskiego, Blizne Łaszczyńskiego, Bożęcin Duży, Bożęcin Mały, Buda, Janów, Koczargi Stare, Koczargi Nowe, Klaudyn, Kwirynów, Latchorzew, Lipków, Lubiczów, Marjew, Stanisławów, Topolin, Wierzbin, Wojcieszyn, Zalesie, Zielonki Wieś, Zielonki Parcela oraz Stare Babice. Oto nadciąga przyszłość. Platforma Przyjazne Deklaracje. Intuicyjne i wygodne narzędzie do rozliczania podatków i opłat lokalnych online. Bez wychodzenia z domu w kilka minut. Zrobisz to w trzech prostych krokach. Wypełnij deklarację, podpisz profilem zaufanym, wyślij deklarację przez ePUAP. Gmina Stare Babice zawsze dba, aby ważne sprawy miały swój porządek i swoje miejsce. Zapraszamy na stronę w w w kropka przyjazne myślnik deklaracje kropka p l ukośnik stare myślnik babice.